Witam. Kolega Marek zapytał mnie się, skąd wiem, w jakim, w jakiej nastawce jest jaki miód. No to opowiem. To jest nastawka numer jeden, którą założyłem w kwietniu. W tym czasie kwitły klony, drzewa owocowe, mniszek lekarski. Ta nastawka była na, na macierzaku. Jeżeli zapełniły nadstawkę w tym czasie, no to będzie miód wielokwiatowy. Następnie dałem nadstawkę numer dwa. W tym czasie kwitł jeszcze mniszek lekarski i zaczął kwitnąć rzepak. Pszczoły bardziej po mojemu wolą latać na mniszek, na rzepak też, ale bardziej wolą mniszek. Więc tu może być taki miód mniszek z rzepakiem, pół na pół, w dwójce. Jak już na, nanosiły dwójkę całą, dołożyłem nastawkę numer trzy. W tym czasie mniszek już przestał kwitnąć i kwitł sam rzepak. Czyli w tej nastawce będzie, w trójce będzie miód rzepakowy. Tu mamy turbo pszczoły w tej nastawce, w tym, w tej, w tym korpusie. I tutaj pszczoły zaczęły się wygryzać, jak już kwitł sam rzepak. Czyli w tym korpusie będzie też miód rzepakowy. I teraz jak przekręcę te nadstawki i założę pustą, no to będzie w tej nastawce miód taki, jaki, jakie będą kwitły kwiaty w danym czasie. Czyli wielokwiat w jedynce, w dwójce rzepak mniszek i w trójce rzepak i w turbo rzepak. Jak będę kręcił, no to będę kręcił same jedynki, później same dwójki, same trójki. Czyli będę widział jeszcze przy kręceniu po kolorze, jaki ma kolor jedynka, jaki kolor ma dwójka, trójka i jaki kolor miodu będzie miała, będą miały turbo pszczoły. I będę widział po słoiku, jaki jest kolor i jaki jest miód. To tak wygląda u mnie. Pozdrawiam.